Radny dopuścił się do tego, żeby nazywać nas debilami.
Cześć kochani, tu pan Bartek ze Stowarzyszenia Otwarta Wieliczka, czyli Bartłomiej Krzych, radny Rady Miejskiej w Wieliczce. A na tym nagraniu chciałem wyjaśnić kwestię debili. No, wczoraj na, podczas obrad Rady Miejskiej zarzucono mi, że nazywam radnych debilami, że nagrałem film, w których nazywam, w którym nazywam radnych debilami. No, ja się wtedy na sesji nie odzywałem w tej kwestii, bo za bardzo nie wiedziałem, o co chodzi. A niektórzy tam zmyślają o mnie różne rzeczy, żeby tylko mnie zdyskredytować, takie... No, myślę, że niektórzy po prostu mają takie zadanie, żeby mnie dyskredytować, żeby, żeby mnie, żeby mnie okazywać jako człowieka niewiarygodnego, ale chyba wiem, o co chodzi i teraz chciałem wam to wyjaśnić. I wracając do poprzednich obrad, bo do tego będę nawiązywał, jedenastego lipca było bardzo ważne głosowanie, przed którym była wielogodzinna dyskusja, o co w tym głosowaniu chodzi. No i to głosowanie, można powiedzieć, poszło na marne, bo większość radnych, tych, których popierała Artura Kozioła na burmistrza, tak to ujmijmy, oni się wstrzymali od głosu i po prostu nie było większości, żeby uchwalić zgodę na emisję obligacji, czyli pozyskanie pieniędzy niezbędnych do funkcjonowania bieżącej, bieżącego funkcjonowania gminy, czyli opłacenia autobusów, przedszkoli, szkół i tak dalej. No i wtedy ja podczas tych obrad też nagrywałem jakby transmisję live, ale ona nie była publiczna, tylko nagrywałem na YouTube, na kanał tą transmisję, bo chcę mieć nagrywane, to, to można nagrywać, wolę mieć swoją transmisję, bo te urzędowe czasami się pojawiają po miesiącu, czasami się w ogóle nie pojawiają. Właśnie z tej, z tych obrad, które były jedenastego lipca, w ogóle nie ma nagrania urzędowego, jest tylko to moje, dlatego ja je upubliczniłem. No i chyba chodzi o to, że ja tam w pewnym momencie po głosowaniu sobie szeptem powiedziałem, kiedy to <laughs> głosowanie poszło i ta cała dyskusja na marne, powiedziałem kurwa debile, szeptem, teraz wam to pokażę.
No proszę o naciśnięcie przycisku wstrzymuję się. Dziękuję.
Natomiast to był fragmencik krótki z około godzinnej relacji, gdzie ja tego nie powiedziałem publicznie, tylko sobie pod nosem po prostu <laughs> to się nagrało. No cóż, ja, ja też nie jestem jakimś ideałem kultury i nie ukrywam tego, że ja sobie przeklinam czasami. Natomiast robić, posłuchajcie teraz, jak to wybrzmiało podczas obrad i czy, czy taki przekaz, który wybrzmiał właśnie od pani Grażyny, czy jest uczciwy.
Natomiast na tych portalach społecznościowych, czyli na Facebooku, jest nagrany film, proszę Państwa, który nagrał pan Bartłomiej Krzych, gdzie po zagłosowaniu obligacji, tak jak były zagłosowane, E, Rzuca film i ja nie będę ani cytować, bo to są bardzo niecenzuralne słowa, natomiast nie wyrażamy zgody na to, żeby radnych, których wybrali ludzie, gdzie reprezentujemy mieszkańców i dbamy o dobro mieszkańców, radny dopuścił się do tego, żeby nazywać nas debilami.
Bo ja myślę, że ktoś, kto to usłyszał, ten przekaz pani Grażyny, a nie widział tego nagrania, to sobie pomyślał, że ja nagrałem jakiś filmik, gdzie wyzywam tych radnych od debili tak celowo, specjalnie po to nagrywam filmik, żeby ich nazwać debilami. No, no manipulacja, no ale to sami widzicie, do jakich technik manipulacji sami się niektórzy posuwają, tylko po to, żeby mnie zdyskredytować, czy tam jakoś pognębić. Ja już na to macham ręką, ale powiem wam tak, no dlaczego ja powiedziałem debile, bo ile można tłumaczyć, ile można dyskutować. W tej kwestii naprawdę z pięć godzin poświęciliśmy na, na wyjaśnianie tych spraw. Mogli ci radni zadawać pytania, zadawali skarbnikowi, burmistrzowi, dyskutować. Mówiliśmy o rzeczach oczywistych. Jeżeli chcemy, żeby autobusy jeździły, jeżeli chcemy utrzymać bieżące funkcjonowanie gminy, no to niestety konieczne jest zaciągnięcie długu, ponieważ nie sprzedały się działki. Nie ma pieniędzy na to. No to, to jest po prostu coś niezbędnego. Jeżeli chcesz, żeby coś funkcjonowało, to to coś kosztuje i na to potrzeba pieniędzy. No i teraz, nawet po tej całej aferze miesiąc temu, znalazł się na wczorajszych obradach właśnie też taki radny, pan Adrian Pal- Palonek, który chce kupić y, autobus dla policji, jest za tym, żeby kupić, y, znaczy nie autobus, samochód dla policji, jest za tym, żeby kupić wóz strażacki dla O S P Czarnochowice, ale nie jest za tym, żeby pozyskać na to pieniądze. No to, no to, no to znajdźcie mi słowo, jak nazwać yy, takich ludzi. Tu macie fragment dyskusji wczorajszej podczas obrad. Ja, ja to publicznie powiedziałem o takiej, no nazwijmy to delikatnie, dyplomatycznie, niekonsekwencji.
Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Do głosu zgłosił się pan radny Adrian Palonek. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Szanowny Panie Burmistrzu, Panie Zastępco, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Ja tu idąc w ślad e, wypowiedzi moich kolegi, moich poprzedników radnych, chciałem też wyrazić protest wobec tego, e, co było powiedziane na tej sesji, na której procedowana, procedowana była ta uchwała, że ja i moi koledzy radni jesteśmy przeciwko konkretnej straży, jesteśmy przeciwko e, strażom pożarnym i także też, że wynikało to z naszego głosowania. Zawsze będę za strażakami i z całą stanowczością popieram tą uchwałę. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, do głosu zgłosił się pan radny Bartłomiej Krzych.
To taka uwaga do pana Adriana, bo widziałem, że się pan wstrzymał przy tych obligacjach, chyba jako jedyny radny. No i to jest dla mnie taka, takie podejście, że, że chciałby pan, no nie wiem, zjeść ciastko i mieć ciastko, bo chciałby pan dać pieniądze strażom O S P, chciałby pan, żeby autobus z Lednicy jeździł do, do Wieliczki, a z drugiej strony, no nie, nawet jest pan przeciwny tym zaplanowanym obligacjom, czyli pieniędzy, no, które, które muszą być, żeby ten autobus jeździł z tej Lednicy i, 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 i dla tej straży pożarnej na zakup auta. Także widzę też taką niekonsekwencję i tyle ode mnie.
Otwarta Wieliczka. Dbamy o wspólne dobro.